Chcemy dziś zaprotestować przeciwko temu, co się wydarzyło w Gdańsku w ubiegłą niedzielę, gdzie w sposób bestialski zamordowano świętej pamięci prezydenta Gdańska Pawła. I dzisiaj chcemy zaprotestować przeciwko przemocy, chcemy zaprotestować przeciwko agresji, chcemy zaprotestować przeciwko nienawiści. Żadne moje słowa nie oddadzą tego, co dzisiaj, nad czym dzisiaj bolejemy, nad czym dzisiaj cierpimy. Myślę, że nasze słowa może ukoić tylko muzyka. Muzyka ciszy. Ale zanim to nastąpi, chcielibyśmy poprosić wszystkich tu zebranych, wszystkich naszych mieszkańców miasta i gminy Gryfowa Śląskiego o uczczenie chwilą milczenia tragicznie zmarłego Pawła Adamowicza.
Z tego miasta wyrosłem i z wami się utożsamiam. W ten tragiczny czas, kiedy patrzę na flagę spuszczoną do połowy masztu, na której jest zawieszony czarny kir. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale ten kir kiedyś, dawno temu, był przewiązywany na trumnach. Odczuwam tę sytuację dzisiaj tak, jakoby nasza dumna Polska schodziła do grobu. Ale nie z powodu śmierci, ale z powodu wstydu.
Wstydu i głębokiej zadumy. Ta flaga schodzi do nas w dół, żebyśmy mogli jej dotknąć. Niech mi będzie wolno powiedzieć coś Państwu o wolności. Niech to będzie głos młodego, artystycznego pokolenia. Wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt i płacz. Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobro w oczach ich i szczęście. Wolność to diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania. Kochani, wolność to także i odporność serc, by na złą drogę nie próbować zejść. Bo są i tacy, którzy w wolności cud potrafią wmieszać swoich sprawek brud. Wolność ją wymyślił dla nas Bóg, aby każdy człowiek wreszcie mógł w niebie się zbudzić.
Dziękować wszystkim, którzy przybyli ze zniczami na gryfowski rynek. Bardzo, bardzo jeszcze raz w imieniu całego samorządu lokalnego chcę Państwu serdecznie gorąco podziękować za to, że w ten szczególny dzień jesteśmy tutaj razem.